Serdecznie witam wszystkich na, na tej pięknej uroczystości. Jestem po raz pierwszy, ale jestem już pod wrażeniem organizacji i cieszę się, że Gołdapski Fundusz Lokalny może wspierać tego typu in-, inicjatywy. Inicjatywy, które służą zarówno mieszkańcom, jak i też mogą przyczynić się, czy też przyczyniają do tego, żeby ludzie z zewnątrz przyjeżdżali do takich miejscowości jak Lisy i inne, które wspiera nasz Gołdapski Fundusz Lokalny. Szanowni Państwo, ja też mam e, przyjemność być szefem komisji, która będzie dzisiaj oceniała e, konkurs główny, konkurs pod e, hasłem Lisie Danie. E, w konkursie tym promowane są potrawy, które są specjalnie przygotowane, specjalnie dedykowane na dzisiejszą e, uroczystość, na dzisiejszą imprezę. I e, do konkursu zgłosiły się trzy podmioty. Zgłosiły się e, bliżej nieokreślone, ale pięknie prezentujące się dziewczyny z Kozak. Zgłosiło się Stowarzyszenie Żytkiejmska Struga, Struga z Żytkiejm i zgłosiło się Stowarzyszenie Polsko-Ukraińskie Stowarzyszenie Wspierania Rozwoju Wsi Zabrost Wielki.
Wszędzie tam, gwiazd robota, zawsze wszędzie, gdzie się da. S O B, spółdzielnia, do kolendy cię zagrzewa. Łaki z tym nie będą ziewać, już nie musisz ich rozgrzewać. Nie ma zmiłu, nie ma drzewa, krok do tyłu i dwa w przód. Walec tu malina miód, essa sam, essa w ziemię, essa krok, essa gol.
Uwielbiam ją, ona tu jest i tańczy dla mnie, bo dobrze to wie.
Dance, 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 mój drogi. Tylko dance dziś ma sens. I nóżkami. Opa!
Wygrały wszystko bardzo ładnie wyko- wykonane. Wszystkie dzieciaki podnoszą ręce do góry i krzyczą hurra! Jest rzędne pierwsze miejsca zdobywają Klaudia Aniołowska. Następnie otrzymuje nagrodę Paweł Łogwinowicz, tak, lat dziewięć. Wielkie brawa dla Pawła. Jest Paweł? I jeszcze jedna nagroda otrzymuje Wiki za pracę, która tutaj jest. Zapraszamy te trzy dzieciaczki na środek Ośrodka Kultury.
Coś tam przeskoczyło w płycie, ale nie szkodzi. Tylko dance dziś ma Wyłącznie dla mnie zawsze już zostanie. Ja jestem snu, a ubrana w codzienność. Like you, someone like you.
Komisja oceniała pod kilkoma względami te dania. Nie tylko liczył się smak, ale również sposób podania, również związek z regionem, ale też i oryginalność potrawy. Sama nazwa Lisie Danie prowokuje do różnych przemyśleń i tutaj nie wiem, czy Państwo widzieli, ale były naprawdę niesamowite pomysły. Trzecie miejsce zajęła, zajęły dziewczyny z Kozak. Wielkie brawa. Drugie miejsce zajęły, zajęło Stowarzyszenie Żytkiejmska Struga za słodkiego zająca. Pierwsze miejsce Zabrost za podwójne oblicze lisa, które raz jest słodkie, raz jest gorzkie, raz jest ostre. Wielkie, wielkie gratulacje. Wielkie brawa dla Polsko-Ukraińskiego Stowarzyszenia Rozwoju Wsi Zabrost Wielki.
Małolatą jesteś, tata cię holuje i powera ci odbiera w zarodku.